Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj robię filmik w ramach akcji szkolnej ASSASlowfoodchallenge, więc nieco inny niż fizyka rozszerzona. Pokrótce omówię najpierw używane składniki. 60 g płatków kukurydzianych, 60 g mrożonych malin, 60 g mrożonych wiśni. Te dwa składniki ostatnie przeze mnie wymienione zostały już rozmrożone. 100 g mieszanki bakaliowej z Biedronki, w skład której wchodzą orzechy nerkowca, migdały, takie duże rodzynki oraz orzechy laskowe, 150 g jabłka, 100 g borówki amerykańskiej, 100 g banana oraz 330 g jogurtu, w moim przypadku jest to jogurt naturalny bez laktozy. Przygotowanie dania nie będzie jakoś specjalnie trudne. Po prostu wrzucamy wszystkie te składniki do jednej miseczki. Na sam wierzch dosypujemy płatki. Jak widać, ta porcja jest aż nadto syta. Dla mnie dzisiaj będzie to kolacja. I na to wszystko wylewamy jogurt. Nad estetyką tego dania można by jeszcze popracować. Natomiast na pewno jest syte i jestem przekonany, że każdy assowicz, gdyby jadł takie pierwsze albo drugie śniadanie, albo lunch, to zupełnie inaczej by mu się do szkoły chodziło. Kochani, pozdrawiam Was i zachęcam tutaj do odstawienia jakichś szkodliwych używek, napojów energetycznych, a przejścia na takie właśnie owocowe czy warzywne przekąski. Do zobaczenia w kolejnych filmach.